Cześć, siemanko, z tej strony Oskar Game i dzisiaj jest odcinek z moją kuzynką. Nie będzie nic gadać, bo nie chcę <laughs> wcale. To napisz coś na czacie. Do widzów. Coś fajnego. O, napisała hej do was. <laughs> A i dzisiaj ja mam Big Boxa, a kuzynka ma dwa Big Boxy i jedną małą skrzyneczkę. To otwórz sobie najpierw pierwsza tego. No, małą skrzyneczkę otwórz. O, nic nie ma. A otwórz teraz jednego Big Boxa. Tego drugiego. A pierwszego zostaw, to ja otworzę też. No, otwórz go. A, nic nie masz, dobra. Weź tam tego przed siebie, tego pierwszego, ja też biorę. No, weź go przez siebie. I klikaj wtedy, kiedy ja ci powiem. Raz, dwa, trzy. Kliknij. Dobra. Ty będziesz chyba coś miała. Raz. Dwa. O nie, jednak nic nie masz. No i trzy, ja nic nie mam. A w bonusu też nie mam. No i co? Powiem wam tylko, że jutro będzie jeszcze opening z tego megaboxa, którego będę miała za 7000. No i dobra, no to by było na tyle z tego odcinka. Wiem, był bardzo krótki. Nie zapomnijcie o łapce w górę i suba na moim kanale. No i co? Do zobaczenia.